Oczywiście wykorzystamy do tego zawsze uśmiechnięty piórnik kształtów. No to zaczynamy.
Siufaj.
Weźmiemy prostokąt i zaczniemy od narysowania rączki.
Co to jest?
Będzie dość długa, bo rakietę można trzymać jedną bądź dwiema rękoma.
To piłka?
Bardzo dobrze.
Nie.
Sięgnę po trapez. To będzie trzonek, czyli takie miejsce, które znajduje się między rączką a jej górną częścią, którą teraz narysujemy za pomocą łuku.
To
To miejsce, gdzie odbija się piłkę tenisową.
łotek?
Rakieta tenisowa może być zrobiona z drewna lub z tworzywa, czyli czegoś wyprodukowanego sztucznie.
Nie.
Dobrze. <laughs> Jeszcze elipsa w środku.
To kurczak?
Dzięki temu narysujemy ramę, do której przymocowany będzie naciąg.
Nie. To balon? Nie.
Za pomocą trapezu powstanie otwór, który spowoduje, że rakieta będzie troszkę lżejsza. Teraz kreski. Wykorzystam ją kilka razy na rączce. To specjalnie nawinięta taśma, dzięki której lepiej się będzie trzymać rakietę.
To
Na koniec sięgnę po kreskę. Będziemy je rysować po skosie od lewej do prawej strony. Bardzo dobrze! Jeszcze kilka kresek.
skakanka?
Żeby powstała siatka, narysujemy też kreski w drugą stronę.
Nie.
Na tę siatkę mówi się naciąg, ponieważ ona musi być dobrze naciągnięta. Jest to konieczne, żeby dobrze odbijać piłkę tenisową. I ostatnia kreska.
To rakieta do tenisu.
Brawo! Rakieta narysowana! Kto gotowy do rozegrania meczu?
Rakieta, tak! To jest rakieta do tenisu.
A kto gotowy do narysowania swojego rysunku rakiety tenisowej?
Ja, ja!
Jak wasz rysunek będzie skończony, możecie go pokazać wszystkim.
Buu!
Wystarczy, że wyślecie go do nas na www.forfunkids.pl, a ja pokażę go na ekranie telewizora.
Okej. Trzeci kwiat. Maskotki odrobi brum brum za chwilę. Rakieta!